O, ale się fajnie śpi. O, oła, coś mnie gniecie. O, ale się ułożyłem. Teraz można spać. O, tylko będę spał godzinę. Farmiłem w CS-ie skrzynki. O. Dzwonek, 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 dzwonek. O nie. Trzeba iść do pracy. O ja, no dobra, już się zbieram. Już idę. Czemu człowiek musi chodzić do tej pracy? Nie rozumiem, a rzucę się. Ała, ale się walłem. Ale mnie to bolało. Ała, rzeczywiście. Dobra, wchodzę do łazienki. Ała, coś potłukłem. O, dobra, idę się umyć. O, nie trafiam. Ała. O, no melanż był. Oj, ała. Ach, ja może jeszcze się prześpię. Wnusiu, co ty tam robisz? Nie czaskaj tak. A tak w ogóle to... Ach, idę spać. Ała, ręka mi zdrętwiała. Nie umiem jej ruszyć. Ała. O, ja już idę. O, nie umiem trafić. O, jak się otwierało te drzwi. O, muszę poczekać na dziadka. Ło, same się otworzyły. Litość od Boga. Czekaj, co? O Boże, to jest podwórko. Ja myślałem, że to jest wyjście z domu. O Boże święty. Znowu się wracać. O, tam był dziadek. Nawet go nie zauważyłem. Ha, ale śmieszne, ale beka z typa. O, dobra, muszę się ogarnąć. O. Ej, dziadku. Dziadku. Ej, halo. Halo. O, jakiś nierozmowny dziś. Dobra, idę stąd. Boże, zapomniałem, gdzie jest wyjście z domu. O Boże. O, dziadku. Dziadku, co się stało? A. Czekaj, spojrzę na kalendarz. Czekaj. O nie. Dobra, z tego co tu wyczytałem, to dziś jest niedziela. Ojej. To niepotrzebnie się trudziłem. Idę spać. O Boże, tyle trudu na nic. Trudno.
Idziemy. Tum, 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 tum. Na łóżko czas. I do spania też czas. No przecież w niedzielę Bóg kazał odpoczywać. To znaczy Pan. No, jakoś tak to leciało. O, ale fajnie. Ej wy, wiecie, co się stało z waszym kolegą z pracy?
Nie, nie wiemy.
No, przecież mówiłem wszystkim, że w tą niedzielę przychodzi każdy do roboty. Gdzie on jest?
Nie wiemy.
O Boże, wy ciamajdy, nic nie wiecie. Dobra, pracujemy bez niego, nie dostanie wypłaty.
Ale fajnie. Będziemy mieli więcej pieniędzy. Co nie, szefie?
Ta, więcej pieniędzy, no, na pewno byście chcieli. Dostaniecie tyle, ile zawsze.
No nie, czemu?
No bo ja tak powiedziałem. I macie się mnie słuchać. Także, no ten, no. No i co ja miałem jeszcze do powiedzenia? No nie wiem. Idźcie pracować.
Okej.
Dzisiaj dostaniecie wybuchową zmianę.
Tak? Jaką?
No, się teraz dowiecie.
O. Ło, rzeczywiście wybuchowa.
No, a nie mówiłem?
No, ale mnie wszystko boli. Ała, rzeczywiście.
O Jezu, co to było? Marian, żyjesz? Nie, to nie on mógł zrobić. On nie jest aż taki bystry. On nawet nie wie, co to znaczy wybuch. O Boże, jestem śpiący.
O, czy ja dziś nie miałem iść?
Czy... Nie wiem, nie pamiętam. Coś szef mówił, ale... A, nieważne.
Ciąg dalszy nastąpi.